Dzisiaj zamiast recenzji pokażę Wam, jakiego zbudowałem sobie ostatnio mocka takiego w klimatach bagiennych. Tym razem z ery wojen klonów, bo większość z Was po prostu lubi te wojny klonów, więc zbudowałem sobie coś z wojen klonów. Też możecie zobaczyć, że tło mi się delikatnie zmieniło, bo kupiłem sobie takie trzy pudełeczka na klocki. Nadal je segreguję, jest to dość żmudna praca, szczerze mówiąc, posegregować wszystkie swoje klocki. Bo też większość klocków po prostu trzymałem w wielkich po prostu pudłach, tak na przykład szare klocki trzymałem w jednym wielkim pudle. A teraz postanowiłem sobie trochę tam posegregować na jakiś tam element, jakieś cegiełki, jakieś płytki i tak dalej. No i całkiem fajnie to wygląda, całkiem przyjemne takie dla oka. Tutaj coś dla fanów Breaking Bad. Przejdźmy sobie do samego mocka. No tak jak mówiłem, jest to taki mocek w klimatach bagiennych, dlatego jest tutaj mnóstwo tych oliwkowych roślinek. No i też gdzieniegdzie trochę dla terenu dałem takie ciemno-piaskowe. Też mi się wydaje, że to właśnie tak fajnie wygląda, taka jest po prostu fajna kompozycja tych kolorów właśnie tego oliwkowego z tym piaskowym. Całkiem fajnie to wygląda. Też widziałem ostatnio takiego mocka na Instagramie, że były po prostu takie klimaty śnieżne i też były takie oliwkowe roślinki, też muszę to wypróbować, bo całkiem fajnie wyglądało. Więc myślę, że jakiś taki właśnie mocek z takimi oliwkowymi i białymi elementami się na pewno pojawi. No jak możecie zauważyć, na środku tego mocka biegnie taka rzeka, taka trochę rzeka bagno. Dlatego do jej użycia użyłem takich właśnie płytek sand green i dałem po prostu przezroczyste klocki i to całkiem, całkiem dobrze wygląda. Dlatego jak chcecie jakieś takie bagna właśnie robić, no to polecam Wam użyć takich sand greenów jako podstawka, a na nie po prostu dawać już potem przezroczyste klocki. Kolor wody jest taki właśnie taki zielonkawo przezroczysty, więc myślę, że to całkiem fajnie wygląda. No sam mocek nie ma jakiejś fabuły, szczerze mówiąc, jest to po prostu taki oddział klonów z komandorem Gree na czele, który po prostu patroluje ten brzeg tej rzeczki, czy też tego bagienka. Żeby nie było tak pusto, to dałem właśnie takiego Spider Droida już wyłączonego, po prostu zmieniłem mu czerwone oczka na przezroczyste i też to całkiem spoko wygląda. Dodatkowo w różnych miejscach dałem mu takie plejty zielone, też dałem mu trochę tam listków, żeby właśnie wyglądało, że on po prostu jest taki zarośnięty już w tych bagnach. No i obok też leży taki właśnie droid w zielonkawych barwach. No nie wiem, jaka to może być planeta, na pewno nie jest to Kashyyyk, mimo że użyłem żołnierzy z Trictes właśnie z Kashyyyk oraz Komandora Gree. No ale po prostu załóżmy, że jest to jakaś randomowa planeta z wojen klonów, gdzie właśnie tacy żołnierze z Kashyyyk będą jak najbardziej pasować. W tym miejscu z racji już braku tych roślinek takich oliwkowych po prostu zrobiłem takie obozowisko jakby. I też dałem taką scenkę, gdzie dwóch klonów jeszcze po dobrej stronie mocy zapoznaje się z lokalną fauną. Też myślę, że takie różowe żabki pasują fajnie do takiego mocka, dodają takiego właśnie kontrastu, taka wiecie, różowa plamka. Dlatego w paru miejscach one się u mnie pojawiły. Też dałem tu takie drzewko w końcu, które sobie kiedyś tam zbudowałem. Też wielu z Was pisało, żebym dał jakiś poradnik na takie drzewka, ale no nie bardzo wiem, jak mogę dać taki poradnik na drzewo. No po prostu budujecie sobie jakiś tam pień. No a same listki są po prostu połączone ze sobą innymi listkami, no a w te listki po prostu powbijałem te takie właśnie oliwkowe listki. O, listki w listkach, masło maślane, ale po prostu nie mam pojęcia, jak, jak Wam dać taki poradnik. No każdy by to takie drzewko zbudował po prostu inaczej, no ale sama Struktura tych liści to jest po prostu taka gałązka oliwkowa, jak widzicie, w którą po prostu powbijałem te inne listki. Wygląda to dość fajnie, bo jest tak gęsto, jest takie po prostu gęste drzewko. No a budowa samego pnia, no to już zależy od każdego, każdy buduje to inaczej. Ja staram się zawsze budować jakoś tak specyficznie, żeby nie było kwadratowo, zawsze staram się używać jakichś okrągłych elementów też. No i jako tako to wygląda. No a co do późniejszych mocków, to na razie nie wiem, co będę budować. Może jakieś Kaer Morhen, na pewno muszę kupić płytki te większe, bo wszystkie swoje płytki, czyli te, czyli te cztery największe wykorzystałem do Winterfell. A Winterfell też przydałoby się zacząć już kończyć znowu, przynajmniej ustawiać figurki. Bo jak ktoś śledził moje filmy z Winterfell, no to wie, że ja planuję to Winterfell na pewno zrobić większe, tak żeby po prostu jeszcze za tymi murami były inne jakieś mury. Wnętrza za po prostu główną bramą. By to nie był taki pusty mocek, że wiecie, że jest po prostu brama i murki jakieś tam i po prostu jest cały pusty teren, na którym są żołnierze. No i dlatego myślę, że taki Winterfell będzie takim mockiem na przynajmniej dwa trzy lata według mnie. Bo też zebrać te wszystkie klocki, zebrać też hajs na te klocki, to wiecie, trzeba po prostu czasu. A na razie robię mocki właśnie na takich malutkich płyteczkach. Właśnie tego ostatniego mocka z Wiedźmina też na takiej płytce budowałem i to też całkiem spoko wyszło. Tą Felucję też na takiej płytce budowałem, więc myślę, że w takich mockach też jestem dość dobrych. No bo wiecie, nie jest to jakaś mała płytka, duża też nie jest, no jest taka średnia, więc myślę, że w takie średnie mocki też całkiem to dobrze wychodzi. Jakoś tam potrafię to zagospodarować. No a tego mocka tak naprawdę budowałem sobie po prostu na live'ie na TikToku. I chciałem po prostu takiego, takiego mocka bagiennego zbudować, żeby właśnie były takie lilijki, jakieś rzeczka, jakieś takie krzaczki właśnie w tej wodzie. No i myślę, że całkiem fajnie to wyszło. No nie jest to może jakiś mocek największych polotów. Też na pewno nie jest to mój <laughs> najlepszy mocek, jaki zbudowałem. No ale spoko wygląda. Też wiem, że muszę na pewno dokupić sobie więcej takich lilijek, no bo wykorzystałem wszystkie, jakie mam i zobaczcie, że no nie jest aż tak gęsto, jakbym chciał. Tutaj jest w ogóle pusto, wokół tego pająka też jest dość pusto. Dlatego na pewno liliki są na liście do kupienia. No i ciągle muszę takie gałązki kompletować, bo sporo z nich wykorzystałem na te moje brzuski, które budowałem ostatnio. Tam stoją właśnie. One mi całkiem fajnie wyszły, więc szkoda mi je po prostu niszczyć. Też będę robić po prostu więcej takich brzuzek i będę jakiś tam kiedyś las budował może. Możliwe, że będę budować jakiegoś mocka z ery The Old Republic, może jakąś bitwę o Alderaan. Tam właśnie można by użyć takich brzuzek, jakichś takich iglaków, jakichś kamyczków fajnych, takich oliwkowych kolorów, więc myślę, że Alderaan z The Old Republic, z tego takiego zwiastunu gry, to myślę, że to byłby całkiem spoko pomysł na mocka. Ale oczywiście napiszcie w komentarzach, co byście o takim mocku myśleli, czy chcecie takiego mocka zobaczyć. No i też dajcie znać, czy chcecie takie filmy na YouTubie właśnie z budowy mocków, z takich etapów budowy, tak jak na TikToku na przykład robię tam krótkie filmy, tam mniej niż minuta po prostu z, z jakichś tam etapów budowy. No to tutaj by taki sam był format, tylko po prostu dłuższe, bardziej szczegółowe omówienia, co zbudowałem, z jakich elementów i co mi sprawiło jakąś tam trudność. Bo na pewno jak będę budować Winterfell, to takie filmy się na pewno pojawią, bo przy Winterfell jest dużo do omówienia. No i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale.